Jesteśmy pod Opolem, skończyliśmy dom dla pani Doroty, pana Arkadiusza. Za mną piękne, kompaktowe Heaven z naszej oferty, 58 metrów powierzchni zabudowy. W naszym projekcie Heaven okna trzyszybowe, sześciokomorowe z możliwością zastosowania okleiny na życzenie klienta. Tutaj okleina w kolorze brązowym, tak aby spasowała się idealnie z świerkową elewacją. Zamontowane zostały antracytowe drzwi. Tutaj jeszcze za mną widoczne indywidualne oświetlenie zewnętrzne, zamontowane specjalne na życzenie pana Arkadiusza i pani Doroty. Od tygodnia mieszka tutaj pan Arkadiusz i pani Dorota. Po lewej stronie łazienka, obok aneks kuchenny. To wszystko w naszym kompaktowym budynku Heaven. Pełne piętro, które zostało zbudowane, można do niego dojść tymi jesionowymi schodami. Płyty wewnętrzne, które zostały zastosowane w tym budynku, to płyty Fermacell, które są dyfuzyjnie otwarte. Ogrzewanie podłogowe na parterze, jak i na piętrze możemy sterować sterownikami zamontowanymi w każdym pomieszczeniu, jak również oczywiście aplikacją w naszych telefonach komórkowych. Frontowe przeszklenia pozwalają podziwiać piękno natury i piękną okolicę.